Hejka, witam Was w piątym info. Chciałam Wam powiedzieć o nowym filmiku Zakochani. Może pokażę Wam, jak będzie się zaczynał każdy filmik. Poczekajcie chwilę. Zakochani. Dobra, to było całe info. Chciałam Wam powiadomić o nowym filmiku Zakochani. Właśnie za chwilę zabiorę się za nagrywanie. Jak najmocniej przepraszam za niektóre dźwięki, ponieważ kot od mojej koleżanki się turla po podłodze. No. Ale powiadomię Was o tym, ponieważ myślę, że Wam to się spodoba. Ja tak myślę i myślę, że ten filmik Wam się spodoba, moich koleżanek, no i ogólnie. <laughs> Narka!